Jo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis i jest ze mną dzisiaj Szymon.
Siema.
I dzisiaj mamy dla was taki mały unboxing słuchawek od firmy Sharkoon. A dokładnie słuchawki noszą nazwę Rush E R dwa. Według producenta są to słuchawki stereo gamingowe z mikrofonem i mają się nadawać do naszych potrzeb, czyli do tego, abyśmy świetnie słyszeli dźwięk podczas grania. Ale pokrótce zobaczmy, co nam tutaj przygotował na opakowaniu. Na opakowaniu, co przygotował nam producent. I producent podaje nam takie cechy tych naszych słuchawek. Znaczy swoich. A ogólnie to już chyba naszych.
Hmm.
Profesjonalny zestaw słuchawkowy gaming w zabudowanej formie. Kompatybilny z komputerami, notebookami, smartfonami i najnowszymi generacjami konsoli. Soli-, solidne metalowe połączenie słuchawek.
Włączenia.
Wyśmienity komfort noszenia dzięki wyściełanemu pałąkowi i miękkiej oprawie nausznika otaczającego muszlę uszną.
No.
No, no. Regulator głośności inline z wyciszeniem mikrofonu, obrotowy, elastyczny mikrofon, modułowy system kablowy z pozłacanymi wtyczkami. Zawartość opakowania, Rush E R dwa, torba do transportu, czyli wiemy już, że mamy również etui w tych słuchawkach. Ale tu przejdźmy jeszcze również do takich, e, danych, które są tutaj wyszczególnione i chodzi mi tutaj przede wszystkim o mikrofon. Mikrofon tutaj, mm, jak producent podaje, ma przenosić częstotliwości od trzydziestu herców do szesnastu tysięcy herców. Słuchajcie, jak dobrze wiecie, ja co do audio jestem naprawdę, <clears throat> no, że tak powiem, mam fioła na tym punkcie. I, i te częstotliwości, które tu podaje producent, dają nam gwarancję, że nasz, nasz głos z tego mikrofonu nie będzie brzmiał jak robot, nie będzie poobcinany, czyli będziemy brzmieli normalnie i że tak jak w rzeczywistości, dokładnie. Dobra, moi drodzy, można otwierać, tak?
Hmm. Można otwierać.
O, musimy się... O, o, kurde, widzicie? O, ciężko. Dawaj, Szymon.
Tutaj.
Chyba to.
O.
Teraz to, to.
Hop. Hop. I hop.
I tak to się przedstawia w środku. I wyciągamy to na zewnątrz i zaraz będziemy wiedzieli, co tam nam producent Dobra, to już niepotrzebne? Gdzieś wylądowało. Dobra, mamy tak. <clears throat> Mamy na początku instrukcję. Instrukcję, w której, yy, w której są rozpisane wszelkie rzeczy, do których mamy dostęp, e, mając te słuchawki, czyli jest również pokazany tutaj volume control, czyli cały ten moduł i tego typu rzeczy. No ale to każdy z nas zna. Dobra, instrukcja poleciała. Mamy przepiękne, przepiękny woreczek, przepiękne etui, czyli możemy sobie słuchawki schować, a jak sobie schowamy, to później robimy tak i jest ekstra, nie? To wygląda jak sakiewka z czasów średniowiecznych. Trzymaj. Twoje. Właśnie, bo te słuchawki, moi drodzy, chciałem wam powiedzieć, że trafiają do Szymona. I tak, wyjeżdżamy ze słuchawkami. O, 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 o. Bierzemy je tędy, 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 tędy.
I tutaj coś wypadło.
O, i wypadł ten cały moduł. I mamy też fajną, wyglądającą w środku. Zobaczcie, jak ten rush ładnie wygląda. W ogóle, w ogóle ten taki motyw na tym opakowaniu też jest ładny, ale dobra, ląduje.
Nawet zobaczcie teraz, co to jest. To jest jakaś, nie wiem, burza albo gołęzie.
Nie wiem, co to jest. Dobra, słuchajcie, mamy tak, mamy moduł kablowy przede wszystkim. Musimy go już rozkręcić. O, rozkręcamy ten moduł kablowy i to jest tak. To jest taki, taki moduł kablowy, yy, zakończony dwoma pozłacanymi jackami. To, to podłączamy do komputera, do wejścia karty dźwiękowej, a z drugiej strony jest e, taki pilot sterujący, gdzie e, mamy przy włącznik i wyłącznik mikrofonu, a z drugiej strony mamy potencjometr do podgłaśniania bądź też wyciszania dźwięku w słuchawkach. Czyli taki moduł bardzo fajny. E, zakończony wejściem na jacka. Ale teraz tak, popatrzcie tutaj. Producent mówi nam o tym, że możemy te słuchawki podłączyć do smartfonów. E, możemy, oczywiście, że możemy, bo e, jest tutaj jack zakończony takim jakby trzy, trzypinowym, prawda? Czyli trzy, no mamy takie trzy przejścia na tym jacku. Wiecie dokładnie, o co chodzi. Nie wiem, jak to fachowo nazwać. I to nam umożliwia podłączenie tych słuchawek do normalnego smartfona. Już wam pokazuję. O, to jest mój telefon. Yy, mój telefon i możemy sobie podłączyć go tutaj. Mamy podłączony zestaw słuchawkowy w tym momencie. I w tym momencie możemy sobie słuchać muzyki i wszystkiego, czego chcemy. Eee, ja ich nie sprawdzałem i jestem ciekawy w ogóle, czy możemy mikrofon wykorzystać, ten, który tam jest, idąc poprzez miasto, słuchając muzyki, jak ktoś do nas zadzwoni, czy możemy, czy możemy, czy możemy rozmawiać.
Można sobie zobaczyć.
Ale to nie będę sprawdzał. Jak będziecie chcieli się zaopatrzyć w te słuchawki, to sobie sprawdzicie. Natomiast słuchanie muzyki na takich słuchawkach na pewno będzie lepsze niż na tych słuchawkach dousznych i, i na pewno będzie Da nam większe, wygodniejsze nam dokładnie, może, może nie wygodniejsze, ale da nam na pewno lepsze wrażenia.
Wygodniejsze.
Dobra, odłączamy to od tego mojego smartfona, odkładamy smartfon i przechodzimy do samego wyglądu słuchawek. Więc tak, cały wygląd tych słuchawek przedstawia się następująco. Są takie wykonane z tworzywa sztucznego, ale takiego mm, tworzywa e, matowego. To nie błyszczy. Znaczy niby delikatnie błyszczy, ale nie jest na tyle, żeby przyjmowało jakieś odciski palców na sobie. Czyli to jest wielki, wielki plus. E, nauszniki również są z tego samego wykonane. Gąbki, które tutaj na nasze te tak zwane e, muszle uszne będą dotykały, są z jakiejś skóry.
Uszne.
Pewnie nie jest to jakaś, pewnie jakaś skóra ekologiczna, ale naprawdę bardzo przyjemna i miła w dotyku.
Pewnie jakiś
I, i fajnie się tak dopasowująca, jak dociskam dłoń, to fajnie do dłoni się dopasowuje. Kabłąk. Kabłąk też bardzo ważne, czyli tu jest wyściełany kabłąk, zobaczcie, takim niebieskim, no niebieską gąbką pokrytą tą skórą i ogólnie rzecz biorąc, no słuchaweczki wyglądają naprawdę fajnie. Regulacja, czyli też kolejna rzecz.
bardzo fajna, kabelek się nie oberwie.
No dokładnie, kabelek się nie oberwie, który jest tutaj, bo jest wszystko zrobione tak, że tyle kabelka jest, ale nawet, nawet ponad to, ile potrzeba. Jest pełna regulacja, więc możemy sobie doregulować te słuchawki do e, wielkości głowy.
Mikrofon latający dookoła.
Mikrofon, o, mikrofon. Mikrofon bardzo jest fajny, mikrofon jest bardzo fajny, bo w tym mikrofonie w poprzednim wersji gdzieś słuchawkę widziałem Sharkoona, że e, mikrofon po prostu tak jakby przeskakiwał, wiecie, przeskakiwał jakby na zębatkach był, czy się ustalała ta pozycja, tu jest dokładnie obrotowy i, i dość duży kąt obrotu.
Na zębatki był.
Nie wiem po co aż taki, ale jest dość duży, bo jak wszyscy wiecie, e, mikrofon zawsze znajduje się w słuchawkach takich gamingowych po lewej stronie, przeważnie, przeważnie po lewej, bo ktoś powie, że są modele, po których jest po prawej i też będzie miał rację, ale tutaj się znajduje przeważnie po lewej stronie, czyli po lewej stronie od, odchylamy mikrofon, mamy również regulowany go, tutaj możemy sobie go dogiąć, czyli bliżej go ustawić ust, to jest też bardzo, bardzo dobre. Dobra, tak to się przedstawia. Kabel. Kabel w oplocie, co jest już teraz chyba gruby kabel w oplocie, to jest już też teraz standardem w innych fi- firmach, że jest kabel w oplocie, żeby zabezpieczyć go jak najbardziej przed jakimiś przetarciami, załamaniami i tego typu sprawami.
Krótki. I gruby.
Tak to, moi drodzy, wyglądają te słuchaweczki. Wygląd jak najbardziej mi odpowiada. Jest taki no dość nowoczesny, prawda, Szymon?
No.
Fajnie to się, fajnie to się przedstawia. Po, po, po bokach na każdej muszli mamy również e, logo tych słuchawek, czyli R, jak one się dokładnie nazywały? E R dwa, tutaj literki R, tutaj jest logo E R dwa, tu też jest napis E R dwa, po drugiej stronie jest to samo pod mikrofonem, proszę bardzo, i na muszlach literka E, R, przepraszam, R jak, jak R, R jak R i dobra.
E R dwa. Tutaj jest napis.
I tak one się przedstawiają. Wygląd naprawdę super.
Co do zastosowania, troszeczkę na nich, powiem, słuchałem tutaj na tych słuchawkach i dźwięk jest naprawdę super. Dźwięk jest naprawdę super. Mikrofon sprawuje się również bardzo dobrze, co dla mnie jest wielkim, wielkim, to wielkim zaskoczeniem, bo sam używam do nagrań, do tego, żeby rozmawiać zupełnie innej, innej klasy mikrofonu, używam, używam mikrofonu pojemnościowego, natomiast ten mikrofonik, który jest tutaj zastosowany, malu, mały mikrofon, jest naprawdę super i spełnia swoje wymagania. Nie będziemy brzmieli jak robot, jak jakiś staruszek. On przenosi całe spektrum naszego głosu, nie obcinając nam żadnych częstotliwości w tym głosie. Tak to wygląda. Moi drodzy, tutaj w tym przedstawieniu to na razie tyle, a za chwileczkę zobaczycie nas, jak już te słuchawki są na naszej głowie i jak one wyglądają na naszych głowach, bo troszeczkę będą u mnie, troszeczkę u Szymona. Także do zobaczenia za moment. I witamy Was ponownie. Już te słuchaweczki, proszę bardzo, są na uszach, mam je na uszach. To są właśnie Sharkoony Rush. Jak dalej?
E, E, R,
No, mów, no. No, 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 to twoje słuchawki, no, mów, no.
E, E, R dwa.
A, podglądał, bo tutaj jest Rush E R dwa.
No, nie wiedziałem, czy jest trzy.
Oczywiście. Powiem wam szczerze, nakładam je, nakładam je sobie i są naprawdę super wygodne. Są wygodne, są to takie mm, słuchawki, które dociskają te y, muszle uszne, nie obejmują je w całości.
To dociskają.
Tak, nie takie pilotki, tylko dociskają i jest, i jest fajnie. Nie wygłuszają w stu procentach. To bardzo dobrze, bo Szymon będzie wreszcie słyszał, jak go wołam, jak się na niego wydzielam.
Jak odpalę film na głośno, to nie będę tak to się słyszał.
No, to ja ci odpalę. Dobra, i tak, patrzmy dalej. Tu mamy to, to złącze pomiędzy tym jackiem takim trzypinowym, można powiedzieć, a przejściówką, która nam rozgałęzia w sumie na końcu na dwa stereofoniczne jacki. I tak, to możemy, tak jak mówiłem, zastosować sobie do smartfona na przykład, albo podłączyć tutaj i już jesteśmy wtedy podłączeni z komputerem. Zaraz za tym mamy ten moduł sterowania, czyli przełącznik off, on, off mikrofonu, po drugiej stronie potencjometr zgłaśniający, ściszający. Jest super. Ogólnie kabel jest dość długi. Dość długi jest, jest, jest dość długi. O, o, o.
Nie lubię długich kablów.
W oplocie. I teraz jaki to jest oplot? Czarno-niebieski czy, czy niebiesko-czarny?
Czarno... E, czarno...
Czarno-niebieski, bo czarnego jest więcej.
Czarnowodny to jest taki.
Czarno-niebieski, bo czarnego jest więcej. E, masz, Szymon, przymierzaj to. Zobacz sobie, jak to będzie ci pasowało, bo oczywiście słuchawki...
E, dużą głowę masz.
No bo dużo myślę. E, słuchawki trafiają do komputera Szymona.
Wygodne.
On się będzie nimi e, bawił, on będzie je testował w grach, powie, jak to wszystko funkcjonuje, jak mikrofon działa i tego typu rzeczy.
Bawił, na pewno bawił.
E, moi drodzy, czy polecam te słuchawki? E, powiem tak, nie wiem na zasadzie, nie wiem obecnie, ile one są warte, bo nigdzie nie mogłem znaleźć ich na rynku. Także jest to świeżutki nowy produkt firmy Sharkoon.
Design mi się jak najbardziej podoba. Design jak dla mnie jest super, są ciemne, nie mają nic świecącego, co uważam, że jest niepotrzebne. To niebieskie wy- wykończenia też bardzo ładnie jest dopasowane do całości, więc wygląd mi jak najbardziej
Why? Uszy mogą oddychać.
wygląd jak najbardziej mi odpowiada. Natomiast jeżeli będę wiedział, jaka jest cena, to mi się wydaje, że wtedy się również wypowiem. Sądzę, że cena powinna się wahać w granicach dwustu złotych i te słuchawki moim zdaniem są, są tyle, tyle warte.
dwustu, dwustu pięćdziesięciu.
Także jeżeli chcecie, zaopatrzcie się. Ja mówię, ja mówię tylko swoją su- subiektywną opinię, ale nie każdy się musi z nią zgadzać. I to tyle. Także zapraszam do oglądnięcia tego filmu, zapraszam do przetestowania słuchawek, jeżeli taką macie możliwość zakupienia i, i wypróbowania ich, nie pobawienia się, wypróbowania ich we własnym, <clears throat> we własnym komputerze, przy własnych grach i zobaczycie, jak one funkcjonują. Dodam tylko tyle, że muzyka naprawdę brzmi świetnie, mikrofon również w tych słuchawkach. Ja jestem pod dużym, dużym wrażeniem, bo brzmi naprawdę rewelacyjnie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, pisania komentarzy. Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia, dokładnie tak.
Nawet pokolenia?
I do kolejnego razu, do kolejnego spotkania przy jakimś unboxingu, przy jakimś teście. Trzymajcie się, na razie, cześć, yo!